Wydaje mi się, że Run D M C, ten gdzie graliśmy Run D M C. Z tego powodu, że grało tam Run D M C. No i chyba Chuck D.
Ja. W ogóle rozczarowań to dzisiejsza pogoda. Jest <laughs> centralnie do dupy.
Tak, bardzo jestem nią rozczarowany. A jeszcze gorzej było święto zmarłych. Poszedłem na ten, na cmentarz. To były najgorsze pół godziny w moim życiu. Szkwał!
Na szczęście wtedy spałem cały dzień. <laughs>
Aaron Carter. <laughs> I ten, i ten, ten spod, spod, nie spod prysznica, tylko spod wodospadu.
Ale...
Jak on się nazywa?
A Peter...
Peter Andre. O Jezus!
<laughs> Moi ulubieni.
On by mnie męczył po ostatnie dni.
Jo.
O Jezus, byłoby strasznie.
Hold it now. Oh! Parę lat temu po Public Enemy kasety takie wideo były.
He got, he got Game bym chciał, tylko tam chyba nie było.
Wyszły, wyszły trzy kasety wideo. To w Katowicach ich w ogóle nie było, to do Dzierżoniowa jeździłem po te kasety co roku, jak u babci byliśmy na tym, na, na, na wakacjach, to ona tam mieszka pod Dzierżoniowem, to sobie kupowałem jedną taką kasetę wideo, bo wtedy tylko na jedną nie było stać. <laughs> I zwoziłem te kasety właśnie, w końcu skompletowałem. No ale ktoś mi zajebał, w końcu już nie mam. <laughs> To były takie kasety, wyszły Public Enemy, trzy kasety. Jedna była z, z tej płyty Apocalypse ninety-one, The Enemy Strikes Black, to tam na tej były bodajże koncerty, na tej, na tej, na tej były teledyski.
Nie, na tej były teledyski i wywiady.
Później, a wcześniej wyszła Sphere of the Black Planet i tam były zwłaszcza koncerty, parę teledysków i jeszcze jedna płyta, jeszcze jedna kaseta była, ale ją jakoś chyba chwilowo mieliśmy, bo to już w ogóle szybko ktoś tam zawędził.
Był koncert i jeszcze jedna była.
Kolekcjonowałem też ten teledyski z M T V Raps <laughs> na kasety, tam miałem z osiem kaset opisanych, w ogóle ani jednej teraz nie mam, to tak pożyczać w ogóle takie rzeczy.
No chyba z osiem kaset.
Teraz gdybym je miał, to bym miał kawał ten, historii w ręce, a tego nie mam.
Nieładnie. Nieładnie nie oddawać kaset.
Najpierw usłyszałem Publica i dopiero później Run D M C, jakby odpadł mi trochę Public i przyszedł Run D M C, a później znowu Run D M C tak trochę zszedł na bok i wrócił Public, a potem to już różne dziwne rzeczy.
No. Graliśmy w tamtym roku na Rap Dayu przed Run D M C, to znaczy przed Run D M C tam sporo, sporo kapel grało. No, pierwszy raz, szczerze mówiąc, byłem na, na koncercie yy, ten yy, hip-hopowej, hip-hopowej kapeli ze Stanów. Nie widziałem, nie jeździłem nigdy za granicę na koncerty do Polski. Do Polski yy, praktycznie nikt nie przyjeżdżał. I to chciałbym to zobaczyć jeszcze raz w ogóle. Kurde, tak patrzyłem na tych kolesi i sobie przypominałem te lata, kiedy tutaj biegaliśmy po osiedlu i tam jaraliśmy się tym bardzo. Gdzieś tam próbowaliśmy w sklepach kupować hip-hopowe kasety, ale tam w ogóle nikt nie wiedział. To znaczy jeszcze wtedy nie, nie była to, nie ta terminologia, rapowe kasety i ten, i no ale pytaliśmy się, czy jest jakiś rap, to tam nam serwowali Michaela Jacksona, <laughs> nie wiadomo co w ogóle ludzie nie wiedzieli.
No. Dokładnie. Tylko nie tutaj, półeczka z rapem, Michael Jackson jak.
Wiem, pamiętam, to ciebie opier... go w sklepie w ogóle, że wiesz, że rap, y, czy są jakieś rapowe kasety, to w ogóle myślała, że sobie jaja robią, bo w ogóle nie słyszała o takim gatunku muzyki.
Tak.
Na Młyńskiej.
Prócz hip-hopu bardzo lubię Marleya przede wszystkim, no i tam jakieś różne też reggae'owe kapele. Czasami też mi się spodobają, ale przede wszystkim słucham Marleya czasami, chilluję się przy nim. Dlatego go wybrałem, ale akurat z tym kawałkiem, no jedna historyjka z tym kawałkiem, który wybrałem, to że z płyty pierwszej, którą słyszałem Marleya, to był kawałek, który mi się najbardziej podobał. <laughs> I akurat się trafiło, że nie widziałem jego teledysku i go sobie zobaczę.
Historyjka.
To jest jedna historyjka z życia wzięta.
Hard Sex właśnie bardzo dawno nie widziałem i dlatego wybrałem ten klip. Kiedyś, kiedyś, kiedyś dawno temu słuchaliśmy Tribe'a, później yy, nie wiem, jakoś tak przez moment jakbym nie, nie, nie rozumiałem ich muzyki, po czym znowu nastąpił ten nawrót i teraz bardzo dużo Tribe'a słuchamy, mamy sporo płyt, sporo nagrywek.
Jest nam bardzo przykro, że coś tam Nie będą już grali, jasne.
No.
No, <laughs> że nie zamierzają już grać dla nas dalej. Aczkolwiek rozumiemy ich, ale to kiedyś, kiedyś w ogóle, jak pierwszy raz usłyszałem Tribe'a, to jeszcze słuchaliśmy y, całkowicie innych rzeczy. Nie pamiętam, to były czasy, kiedy najbardziej nas tam jakiś jeszcze Public chyba kręcił.
No. Bardziej taki, tak, tak, taki większy hardcore, nie, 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 nie taka muzyka, jaką Tribe są prezentuje.
I totalnie byli dla nas za słabi. No ale w pewnym czasie, no, jak, jak to widać zresztą też na naszych płytach, że pierwsza była inna, druga jest inna. No i tak samo nasze gusta się zmieniały muzyczne. Można tak myśleć, jak to byłoby lepiej, no aczkolwiek nie wiem, jakie oni tam mają swoje powody.
No powiedzieli, że mają, powiedzieli to, co mieli do powiedzenia.
No, no powiedzieli.
W tym momencie w sumie jedyne, co pozostaje, to, to chyba no, zająć się czymś, czymś innym, może wiem, może kiedyś będą jeszcze grali. Pierwsza płyta, jak w ogóle wyszła, Das E F X, to była moja najlepsza płyta, jaką, jaką kiedykolwiek słyszałem, najlepsza kapela, najpierw byłem w stu procentach zafascynowany Das E F X. Później zresztą to następne, zresztą tak jest do końca, tylko kiedyś to było inaczej, kiedyś, kiedyś oni wszystkich dla mnie przewyższali o głowę, teraz to się trochę tak wyrównało i Das E F X dalej mm, zajebiście lubię, ale...
No, no, no nie, no dla mnie to jedna w ogóle z najlepszych kapel.
No, ale nie, nie, nie wiem, nie, oczywiście dalej, dalej dla mnie sto procent, ale yy, kiedyś jak ich słuchałem, to inaczej to było. <laughs> Pierwszą płytę jak usłyszałem.
<laughs> Tak, inaczej to było.
No nie wiem, dla mnie było inaczej.
No nie było ich nowych kawałków i nie było tych ludzi, którzy są teraz.
No ale wtedy, wiesz,
Tylko była pierwsza płyta. No było inaczej, to fakt.
Yo, well, we get the one for the treble, two for the bass. Diggity Das E F X in the place, all up in your face. The rhyme driller, gorilla, no illa, creeping on the low like a caterpillar. Wiggity will I ever quit, not my team. Biggity back from the sewer, bring it to you like you never seen. The hit squad, hit them hard from the gutter, straight butter, shiggity sharp like a box cutter.
Stiggity still flipping, been in the game since ninety-two and still hitting. With Miggity more scans than Bill Clinton. I sound like the guy in life, rhyming tight, try and fight. Biggity bite your ear off like I am Mike. It's diggity on, diggity Das E F X the bomb. Ring the alarm. Diggity gas my weapons like the dawn, fully on. Shiggity shows for ten grand an hour, got the power. The two-man team, the rap scholar. It's Miggity my turn, my throne, my zone, Miggity milestone, like face, getting my rhyme on. Die Diggy kid, go from here to Cali to Poughkeepsie, tipsy, off the weed, the vine soaked up in the whiskey, higgity who with me? Now who ain't, who on risk it? And siggity slip up and get slapped with the biscuit. Biggity blunt twisted with the la-la, make the crowd holla. The two-man team, the rap scholar.
Dollar, try and follow, guaranteed to make it holler, check it out. Dollar, here to make a dollar, try and follow, guaranteed to make it holler where you at. Yo, the rap scholar, here to make a dollar, try and follow, guaranteed to make it holler, check it out.
U K, Germany,
Yo, the rap scholar, here to make a dollar, try and follow, guaranteed to make it holler, check it out.
Straight from the sewer.
Straight from the
Kawałek jest sto procent, tak? Kiedyś, kiedyś mieliśmy taką sporą fascyn-, fascynację Wu-Tang Clan, właśnie gdzieś tak w okresie nagrywania pierwszej płyty, tam dużo ludzi zarzucało nam ten podobieństwo pierwszej płyty do Wu-Tang Clan, co w sumie dla mnie ani nigdy nie było zrozumiałe, ani do teraz nie jest zrozumiałe, ale, ale kurde, to była taka czołówka, jak, jak dla mnie tak przez moment Wu-Tang Clan tak mnie zakręciło, że uff, ale później jakoś to tak ucichło, bo to dla mnie trochę polecieli. Lubię taką jakąś normalniejszą muzykę, może nie tak, może nie tak zrobioną jak Wu-Tang Clan i druga płyta mi się kompletnie nie podoba.
Oj nie, nie, druga płyta to coś, to coś niefajnego.
To jest, to jest jak dziwne dla mnie jest. Cała płyta, muzyka, okładka, <laughs> wydanie, nazwa, wszystko, wszystko po prostu, klipy i wszystko razem do kupy wzięte, to dla mnie nie do strawienia.
<laughs> Nazwa, nazwa drugiej płyty.
Zajebiście lubię Bastę, słucham często płyty Basty. To znaczy wiele rzeczy tak, takich drażni mnie w jego płycie. Nie lubię takich długich inter tam, jak, jak, jakie on to ma, takiego dużo, dużo gadania. Ciężko się później tego słucha, ale, ale ten, ale sto procent szacunek dla Basty, bardzo go lubię.
Yo, what's up? This is Coolio with the Floor, and you're watching Atomic Television.
Po prostu tak zajebiście kocham ten kawałek, że, że musiał tam się znaleźć. Po prostu bardzo mi się podoba. Tyle. Nie mam z nim związanej żadnej historii totalnie, kompletnie.
No kawałek Czekam to jest dla mnie najlepszy kawałek z tej, z tej, z ich, z ich drugiej płyty, to od początku go uważałem, że jest najlepszy.
No, jeden, jeden z najlepszych.
No i ze Wzgórzami też było ostro niejednokrotnie, tam, <laughs> czy, czy to przy nagrywaniu języka polskiego, czy tam na wspólnych koncertach przez, przez długi czas graliśmy razem koncerty. Później to tak, później przestaliśmy. Teraz ostatnio gdzieś tam w Gdyni graliśmy, w Sopocie, no i to jak zawsze ze Wzgórzem później z Gdańska wracać na <laughs> samochodem to jest hardcore. <laughs> Ciężko było, ale jo.
No co tutaj, co tutaj się rozwodzić za bardzo.
Czekam, aż pozbieram wszystkie swoje myśli. Nic nowego Wojtas chyba nie wymyśli. Korzyści z tego płyną rozmaite. Uderzam kantem palca i wszystko jest rozbite. Nie wiem, co to jest, jak się to robi. Skręcam, zapalam, co miałby zrobić? Naprawić się nie da tego, co znikło. Zapalam po raz drugi, trzęsienie ucichło, tak. Czuję tylko ciszy smak. To jest agro styl, czyli drugi mój znak. Nowe oblicze jeden dziewięć dziewięć sześć lub siedem. Byłem pewien właśnie tego. Czekam, aż pozbieram wszystkie swoje myśli. Nic nowego Wojtas chyba nie wymyśli. Czekam, aż pozbieram wszystkie swoje myśli. Nic nowego Wojtas chyba nie wymyśli. Czekam, aż pozbieram wszystkie swoje myśli. Nic nowego Wojtas chyba nie wymyśli. Czekam, aż pozbieram wszystkie swoje myśli. Nic nowego Wojtas chyba nie wymyśli. Czekam, a dynamit jest w mojej dłoni. Wyrok zostanie zaraz wykonany. Jest już mniej niż zero, ja włączam stereo. Otwieram swoje usta, by wyrzucić to z siebie. To jest moja praca, ja okupuję scenę. Mój rym jest jak lewy prosty uderzenie. Rewolucja zacznie się od sceny. Ludzie tak naprawdę potrzebują jakiejś zmiany. Moje plecy wycelowali snajperzy. Styl A G R O, manifestuj twardo. Media i biznes chcą nami kierować. Wykopię im dół i zaraz ich pochowam. Czekam, a dynamit jest w mojej dłoni. Już nikt mnie nie goni, ładunek dostarczony. Czekam, a dynamit jest w mojej dłoni. Wyrok zostanie zaraz wykonany. Czekam, a dynamit jest w mojej dłoni. Wyrok zostanie zaraz wykonany. Czekam, a dynamit jest w mojej dłoni. Wyrok zostanie zaraz wykonany. Czekam, a Dynamit jest w mojej dłoni, wyrok zostanie zaraz wykonany.
Czekam, mego miasta brudne dzieci, ładne panie. Zapraszamy do reklamy w moim stanie. Agro płynie i wypłynie w twojej minie. Widzę tylko trochę zła. jeden dziewięć dziewięć siedem, spadnie na miasto jeden. I załatwi to się wie, stary, co? Widzę twoje życie, widzę jego życie, czym się różnicie? Wyrzuć kotwicę, już czas, mam dosyć. Nie piję już za twoje zdrowie. Moje usta gotowe, rym wbijam ci w głowę. Nie ma tu przemocy, gangsterów i złości.
Nie.
Nie ma tu pokoju, nie ma tu miłości. Jest pustka, czyli stan, o którym nic nie wiesz, bo rygo. Rekin, uderzam płomieniem przekazem. Łamię nawet najtwardszy lód. Cud, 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 stary cud, stary cud.
Czekam, nie mam ci już nic do powiedzenia.
Żegnając zaczynam, płomieniem uderzam.
Czekam, nie mam ci już nic do powiedzenia.
Żegnając zaczynam, płomieniem uderzam.
Czekam, nie mam ci już nic do powiedzenia.
Żegnając zaczynam, płomieniem uderzam.
Czekam, nie mam ci już nic do powiedzenia.
Żegnając zaczynam, płomieniem uderzam.
Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje.
No ostatnio właśnie ten, puścił nam ten teledysk, dlatego go wybrałem, bo pff, dla mnie pierwsza klasa. Fajn, fajn, fajny, żywy teledysk, fajnie zrobiony, podoba mi się. Ja na przykład tak do końca nie jestem zadowolony z teledysków, które nagraliśmy, tam trzy nagraliśmy, z dwóch zupełnie, z tego jednego tak, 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 tak pośrednio. Chciałbym na przykład nagrać jakiś fajny teledysk, dużo tak miałem pomysłów, ale nie wiem w sumie dlaczego tego tak, tak, tak nigdy nie wyszło. Dlatego tego Bolca wybrali, ten.
Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje. Taki świracha to ściągnij macha, nikomu tutaj koleż nie należy się żadna blacha. Wyluzuj, dookoła tyle koleżanek, chcą gadać i dawać, więc nie bądź ze stali, bo stal zimna jest i zanim się rozpali, wszystko bierze w łeb, bo to za długo trwa. Taka ta zajawka i wtedy się nie uda, o nie, na pewno nie.
Piosenka, nie ściemka. Ciekawe, czy rozumiesz się, nie dowiesz, jeśli nie spróbujesz. Spokojnie, czasu sporo, rozejrzyj się wokoło. Impreza się kręci, więc dobrze jest. Dzień się święci, a ciebie łapa swędzi, szukasz dymu tego gównianego. Lepiej pociągnij chmurę, to ci daruję. Jak teraz, koleś? Czy coś ci nie pasuje? Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje. Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy but to czuje. Spoko, spoko, ten wzgórze Maroko. Nie ma tu panikować, mam na wszystko oko. Atmosfera jest mglista, weź głęboki wdech, stanie ci się bliska jak mnie jest. I będzie póki jestem. To pociągnięcie nazywam tylko testem. Po piątym, siódmym czy dziesiątym regularny wątek zaciera się i to dobry znak. Te stany są przyjemne, choć mogą trochę drażnić, to rozbudzają kontakt ze światem wyobraźni. Droga do poznania stara jak ten świat, przeciwwskazań brak. Nie obawiaj się, brak przeciwwskazań, przynajmniej w tym obszarze. Jak długo jeszcze nie wiem, to się dopiero okaże. I nie chcę zmian, wolę jak jest. Załoga daleko poleciała i czuję tak jak ja. Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje. Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje.